Live'iczku głównie, ale wolę, wolę, już jestem przyzwyczajony do live'ów, sorry. Już zareklamujemy swój kanał. A dobra. Czekajcie, zamykam, zamykam drzwi od pokoju. Dobra, dra, G, O, N, Dragon Blox jedenaście, podłoga six, siedem, R, O, B, I, L, I, Live. Dragon Blox robi live. S. Musimy namalować ładny taki. Musimy namalować taki ładny kwadrat. Dobra. S. U. B. Sub równa się R. Ryby. Roblox. Robuxy. Bo tak. Można wygrać Robuxy, ale tego nie gwarantuję. Nie gwarantuję. Live. Nie wiem, co ja w ogóle robię. Albo nie. Większe rozmiary. Dobra, jest idealne chyba. Ej, w ogóle. Czemu jestem taki zapomniany? Ja, ja po to wracam, z, nie po to wracam z live'ami. Huh?
O, w końcu chyba ktoś wbił. No, jakby co, ten... No nie no, każdy wychodzi. Jezu, jestem zapomnianym kanałem już na YouTubie. Ej, szczerze, chyba serio, już odejdę z YouTube'a. Prawdopodobnie to jest mój w ogóle ostatni live i ja sobie teraz serio nie żartuję. No dobra, jeśli nikt nie wbije, to po prostu skończę sam ten kanał. Gdzie podali wszyscy się? Nie, no nie. Dobra, zaraz dam jeszcze cutscenkę, że ten kanał zostanie usunięty. Mam nadzieję, że ktoś wbije. Nie wiem, może nawet wejść ten ciągle pisał U W. Jeśli ktoś może, to niech wbije na kanał na YouTube dragonblox jedenaście podłoga sześćdziesiąt siedem i zostawi tu suba. Żartuję, przecież nikt nie wbije. A może po prostu posiedzę tutaj pięćdziesiąt minut sam. Kurde, ja specjalnie odwołałem się od planów. A ja chciałem wam zrobić konkurs na Robuxy. Marzy mi się, żeby ktokolwiek wygrał. Serio, marzy mi... Chciałbym, żeby, żebyście mieli fajny konkurs. Ja chcę specjalnie... Ja chcę wam specjalnie oddać tyle Robuxów. Dobra, chyba zaraz usunę swój kanał lub odejdę.
Może otworzę jednak nowy kanał, skoro nikt mnie nie pamięta. Jestem zapomnianym youtuberem. Z kogo ja się mam oszukiwać? Jestem cieniem dawnego siebie. Może serio powinienem swój kanał usunąć? Każdy, ktoś wchodzi i wychodzi teraz. Jestem beznadziejnym youtuberem. Ko, N, I, E. Jeśli teraz coś dowalę tą kreskę, mój kanał oficjalnie zostaje zamknięty. Dobra, a jak pokażę twarz, to ktoś wbije w ogóle? Kogo ja się mam oszukiwać? Nie wiem, napiszę do jakikolwiek, jakichkolwiek widzów, żeby w ogóle ktoś wbił na live'a, nie wiem. Może napiszę do... Nie wiem, do kogo mam napisać, mam tyle tych... Ja mam tyle znajomych, że nie wiem. Mam tyle znajomych, że nie wiem, do kogo napisać, że mam live'a. E, może do mojego brata, nie wiem. Nie wiem, czy napisać do mojego brata, czy do kogo, czy do kogo, i tak na mój, na live nikogo nie ma. W ogóle dużo ludzi chce mnie dodać. Zawsze. To... Nie wiem, do kogo mam napisać. No może do Pietraski napiszę chociaż. Ej. Czekaj. Mam live na, na kanale. Ej, dobra, jeszcze dowalę tylko trochę tak.
Mama kan... Ej, dobra, jakoś mi przeszło na kanale. Ej, mam live na kanale. Dobra. Dobra, napiszmy dobrego Robloxa. Ej. No trudno, jestem zapomnianym youtuberem. Czy ja serio mam usunąć swój kanał? Huh? Edytuj w Paincie. W końcu się tego nauczyłem. Ej. Dobra, no to teraz edytuj, kopiuj, wklej. Ej, no dobra, no to trochę. Ej, jakimś cudem. Czekaj. Wbijemy sobie do I T Z Z albo nie. S P I Spidersami. Spidersami. Ja normalnie ta gra jest za bobuksy? No nie jest za bobuksy. Nie no, widzowie, to jest jakaś tragedia. Gram se w to. Tu można chyba w ogóle jeszcze brainroty stylować, więc coś sobie zastylujemy. I dobra, tutaj komuś coś ukradnę i można, można stylować? Steal a brainrot. O kurde, no to trzeba płacić. Oj. No dobra, no to pierwszy raz to jest mój, w moją tą grę. Czekajcie, muszę zadzwonić do mojego kolegi Karola, żebym wiedział, jak w to się gra.